Siemanko, tu wasz trener. Dzisiaj pogadamy o tym, jak dobrać buty. Często mnie pytacie, mm, a ja potrafię czy nie potrafię odpowiedzieć. Trochę na ten temat wiem, ale nie mówię, że wiem wszystko. Dlatego postaram się wam trochę pomóc. Mm, najważniejszym czynnikiem jak dla mnie jest określenie stopy, jakie macie, czyli są trzy rodzaje stopy. Jest neutralna, supinująca i pronująca. Mm, jak określić tą stopę dokładnie? Mm, taki prosty domowy test wykonujecie. Odbicie, kart-, odbicie stopy na kartce papieru. Yy, powinno wam pokazać, jaki macie rodzaj stopy. Drugi czynnik, mm, jak dobrać buty, to rodzaj nawierzchni, po jakiej biegacie. Jeżeli biegacie po lesie, ścieżkach mniej utwardzonych, będziecie potrzebować takiego obuwia, który będzie dobrze trzymał się na wierzchni. Jeżeli biegacie po bruku, asfalcie, mm, bardzo ubitej nawierzchni, mm, no to będziecie potrzebować mm, buta, który będzie miał lepszą amortyzację, mm, znaczy większą amortyzację, przepraszam, większą amortyzację i lepszą stabilizację stopy. E, dobór buta też zależy od waszej wagi. Jeżeli ważycie więcej, to wasza amortyzacja musi być większa, czyli drop jest większy. Jeżeli waga jest mniejsza, e, waga jest mniejsza, e, drop będzie mniejszy i będzie wam komfortowo się biegało. Mm, kolejnym czynnikiem, myślę, że takim ostatnim też ważnym jest, by dobrać but, e, to najważniejsze, by największy palec, wasz największy palec miał luz na samym końcu, a co za tym idzie, e, cała stopa e, bardzo dobrze powinna trzymać się e, w bucie, czyli nie powinno być gdzieś latania, e, nie powinno też przez to być otarć e, i w sumie tyle. To tak po, tak po krótko, zwięźle, po prostu jak dobrać buty. Eee, a jak już dobierzecie buty, dobierzcie też odpowiednie skarpetki. Eee, najważniejsze, aby nie były to bawełniane, e, gdyż bawełnia, bawełna wchłania dużo potu e, i będzie wam przeszkadzać podczas e, biegania. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zapraszam, e, piszcie w komentarzach, chętnie odpowiem i do zobaczenia podczas kolejnego filmiku. Cześć.